To może dziś dla odmiany Janusze startupów, dziś o... Czy jesteśmy ciągle w tym programie? Tak. Janusze startupów, dziś Janusze weekendowych rozrywek. Będzie oczywiście o tym, jakich filmów nie oglądać, o tym, dlaczego większa część Polski spędzi ten weekend w trzeźwości, pewnie jedząc rybę, czyli także o wegańskich blogerkach, które okazały się niewegańskimi blogerkami i to nie dlatego, że ludzie, którzy jedzą mięso, nie są weganami, a ci, którzy jedzą, są i że pasztet z dzika jest wegański, bo dzik je tylko, czy tam sarna je tylko trawę, <laughs> żołędzie, dzik je tylko żołędzie.
Żołędzie.
To jestem pewien, że można jakoś rozegrać na Grindrze. A także o moim ulubionym love brandzie, dlatego jestem dzisiaj w kurtce Patagonii, która postawiła się finansistom z Doliny Krzemowej, startupowcom z Doliny Krzemowej, czyli love brand wszystkich startupowców, który przywołał ich do porządku. Widzę, że ty też masz, Radku, polskie złoto.
Polskie złoto cebula.
Co to masz za złoto?
Że hodowcy cebuli to takie doniesienia, bo to miało być może warzywo tygodnia, ale to już zaczniemy od warzywa tygodnia, że cebula to polskie złoto i że hodowcy cebuli są wygrywami, ponieważ cebula bardzo mocno podrożała.
W sensie... To znaczy podrożało.
No, że osiągnęła już cebula cenę 4 zł, a kiedyś cebula to się wrzucało do koszyka nie zauważając tego, a teraz już 4 zł, czyli kilo poważnym jest tym wydatkiem w budżecie.
Tak.
Jest porównywalna z ceną pomarańczy, aczkolwiek w dalszym ciągu wygrywa pietruszka. Znowu kupowałem i tym razem zapłaciłem 12, chyba 40 za kilo, więc pietruszka z cebulą, nasze polskie bogactwo, nasze polskie złoto. Trzymamy kciuki za eksporterów.
Skąd taka cena? Czy to koniunktura w Niemczech napędza polską cebulę, czy...
Wiesz co, nie przeanalizowałem dokładnie tematu. Zakładam, że ktoś zaczął kupować więcej, albo nasi w obawie przed szkorbutem spowodowanym przedłużającą się zimą, albo ktoś za granicą, albo może zaczęliśmy wydobywać, odławiać więcej śledzia, do śledzia cebulka.
Może tak być. Na pewno z Bałtyku, bo chyba ryby z Bałtyku to wychodzą z własnej woli, żeby nie siedzieć w tej wodzie.
Na pewno z Bałtyku. <laughs> I się pytają, przepraszam ludzie, czy wy jesteście normalni, co wy tam wlewacie?
Iperyt wlewają, iperyt wlewają.
Iperyt, to się zacznie niedługo wylewać. A tak zakręciłem w stronę śledzia bałtyckiego, żebyś mógł zagaić o naszej...
Pewno się wlewa. Tak, ja rozumiem. No dobrze, to oczywiście jak tu wszyscy wiemy, weganizm rośnie w siłę na świecie, w Polsce także.
Czekaj, tak można pokazać. Tak jest obraźliwie, a tak jest w porządku.
To tak jest obraźliwie tylko w
Weganizm w odróżnieniu od weganizmu.
części krajów kontynentalnych, a właściwie to w żadnym kontynentalnym kraju, bo za chwilę już nawet ten kraj nie planuje być częścią kontynentu.
Nie, tak się nie spiesz. Znowu wczoraj czegoś im się nie udało <laughs> przegłosować.
Splendid Isolation, oczywiście. No i tutaj jest takie zacznijmy od takiego prostego Schadenfreude, czyli oczywiście ludzie starają się być weganami, co jest na pewno spoko dla nich i dla całego środowiska, to bez wątpienia. No ale oczywiście problemy zaczynają się, jak ktoś na tym chce zarabiać, <laughs> jak zawsze.
Jak zawsze.
Jak ktoś sobie robi coś w domu, to spoko. Prawda? My z Radkiem nie prowadzimy wspólnego gospodarstwa domowego, ale rozumiem, że każdy w swoim gospodarstwie domowym próbuje jakoś żyć wegańsko. Raz się to udaje lepiej, raz gorzej, wiadomo. Jesteśmy tylko ludźmi, więc mamy swoje potknięcia. No ale tutaj weganka Rovana, czy nie?
Jak Rowena z Supernaturals. Rawwana.
Rowena.
Rowena, tak?
Tak, czyli tak, czyli taka weganka już w wersji bardzo ekstremalnej, która je nieobrobione rzeczy, tak.
Raw od surowy i van jak ten samochód. Ona tylko surowe? A.
No to jakby tutaj myślę, że biochemia chyba też nie jest po jej stronie, bo raczej wypadałoby pewne rzeczy ugotować, poddać obróbce termicznej, jak to się mówi.
No na przykład wydaje mi się, że burak czerwony jest lepszy gotowany, ale no.
No nic, no i prowadzi sobie, tak, zdecydowanie, no nie wszystko, tylko cebulę da się jeść jak jabłko nieugotowaną, wiadomo, stąd taka cena. W każdym razie, no więc prowadzi swojego bloga, czy tam jakby swoje kanały social mediowe, jest influencerką, jak to się nazywa, ma tam ponad milion obserwujących, no i wszystko byłoby spoko, <laughs> gdyby nie to, <laughs> że pewnego dnia w pięknym środkowoamerykańskim kraju, chyba w Meksyku, jak była na wakacjach, ktoś ją przyłapał na tym, jak wpierdala rybę <laughs> najzwyczajniej w świecie.
Co się nie... Ryba była pyszna na pewno.
Ryba była na pewno pyszna. No i co, jak to zazwyczaj bywa w takich sytuacjach, czyli zamiast powiedzieć, jak ktoś cię złapie, jak to mówił klasyk, za twoją rękę, to mów, że to nie twoja ręka, to ona cóż, nagrała 30-minutowy film przepraszający wszystkich, każdego z osobna.
To nie ja. Sobowtór. W którym nie, trochę ona się tam tłumaczy, mówi, że pewne rzeczy w jej organizmie zaczęły iść nie w tym kierunku, co trzeba i po prostu badania wskazały, że ona się nie nadaje, bo to nie jest tak, że każdy może się przerzucić na surowe warzywa i owoce.
Tak. Chyba nie daje się. No nie daje się do jedzenia, no co zrobić? No jakby zjadła już kiedyś i nie spodobało się jej organizmowi.
No i organizm powiedział, że basta, coś musisz tam zrobić. No i ona zrobiła najgorsze, co mogła moim zdaniem, to znaczy to, że ona zjadła tą rybę, no to spoko, no Boże, no miała ochotę na rybę, no ja też jak mam ochotę na schabowego, to go jem, no i żyję dalej jakoś z tym, nie powiem, że się czuję świetnie, ale jem.
Lepiej czy gorzej?
Zawsze gorzej. To jest niesamowite, że zawsze gorzej, więc chyba się skończy na tym, że będę po prostu zdrapywał panierkę ze schabowego, bo to chyba panierka jest lepsza. Natomiast laska, no po pierwsze najpierw właśnie się przykitrała, później jak ją złapali za rękę, to zamiast krzyczeć, że to nie jej ręka, to zaczęła coś ściemniać. A potem powiedziała, że ona już się miała przyznać i już to w ogóle miałem się przyznać,
Zwolnienie od lekarza niosła.
jak pragnę zakwitnąć, no ale niestety wyście byli szybsi ode mnie, więc teraz wam się przyznam.
Internet ją wyprzedził, zaskakująco. Po raz pierwszy w historii internetu internet wyprzedził kogoś w internecie.
Zaskakująco
Co zrobić, no.
internet wyprzedził kogoś w internecie, no i było przykro, ja próbowałem oglądać ten film, ale On trwa 30 minut, ja wytrzymam 10 minut, a potem poczytam komentarze pod tym filmem.
Proszę.
Część z nich była taka, trzymaj się, rozumiemy, natomiast większość to była, no, zarzucała jej hipokryzję i to, że ona promuje jakieś tam rzeczy wegańskie, odżywki, nieodżywki, jakieś takie wynalazki, które nie wiem, czy działają, czy nie działają, ale że mówi jedno, robi drugie, bo gdyby ona wprost powiedziała, jeżeli nie zjem ryby, umrę, to ja myślę, że wszyscy by to zrozumieli.
Tak. Tak. Które nie działają. Chyba nie odżywiają.
No, chyba nikt z nas nie życzy śmierci sympatycznym ludziom z internetu.
No tak. No tak. Tak.
Okej, dobrze.
Nie, w sensie nie, nikt nie życzy śmierci sympatycznym ludziom z internetu.
Tak, no więc właśnie. Aha, i tutaj też przypominamy panu Bosakowi, ryba to jednak mięso jest, więc tak, to jest żywe stworzenie i to jest mięso, to nie jest bobrzy ogon.
Chyba tak. Tak.
Bobrzy ogon to też mięso. No, więc tak się skończyło, że przeprosiła i nie wiem, co będzie z nią dalej, pewnie paru followersów ubędzie. Paru followersów ubędzie, tak jak ubyło pewnie paru followersów instagramerkom, blogerkom z Dubaju.
<laughs> No tak.
<laughs> Słuchajcie, to jest coś po prostu naprawdę...
Ja zacznę trochę z takim wyprzedzeniem. Kiedyś na konferencji z polskimi generałami, jeszcze jak dokonywaliśmy inwazji na Irak, dokładnie, i liczyliśmy, rozumiem, na to, potem takie było uzasadnienie, że będziemy tam eksportować żywność, różne rzeczy będziemy tam sprzedawać. Już trochę spaliłem ten żart. No i nie, spokojnie, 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 spokojnie.
Cukrownie. Nie.
No i padło pytanie z publiczności, co będziemy tam eksportować, jakby Polska jest największym eksporterem czego? No i generał zajarany odpowiedział: wieprzowiny. Także tak. Także tutaj powiedziałbym, że się posłużono podobną logiką.
Było blisko.
To może jakby tylko naświetl sytuację.
Było blisko. Było blisko. Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa, to brzmi jak Krajowy Ośrodek Wsparcia Trębacza, ale niech już im będzie. Wymyślił zaiste sprytny, przemyślny, szczwany i chytry plan, że będzie reklamował polskie produkty spożywcze w Zjednoczonych Emiratach Arabskich.
Tym razem z ziemniaków, nie z wieprzowiny.
Nie byłoby w tym problemu, gdyby promowano tam polskie soki naturalne, polskie jakieś tam owoce. Natomiast postanowiono też wypromować sok naturalny z ziemniaka, czyli wódkę.
Cebulę.
W Zjednoczonych Emiratach Arabskich wódkę przy pomocy trzech blogerek, instagramerek, youtuberek, w każdym razie influencerek z Dubaju. Zaprosili je na jakąś imprezę do hotelu i one tam próbowały tej wódki. To znaczy, ja nawet nie wiem, jak to skomentować. W czyjej głowie powstał ten szczwany plan?
Kto wymyślił, że w Zjednoczonych Emiratach Arabskich będziemy promować wódkę? I ja może taki darmowy hint dla panów z Krajowego Ośrodku Wspierania Trębacza. Jeżeli chcecie cokolwiek promować w Zjednoczonych Emiratach Arabskich, to nie wódkę, której tam się nie da kupić, jest pewnie, nie wiem, nie robiłem researchu, ale pewnie jest kilkanaście, kilkadziesiąt punktów w całych Emiratach, gdzie tą wódkę można sprzedać. Piją ją głównie cudzoziemcy, bo przypominam, że w Emiratach Arabskich większość wyznaje jednak no, mimo wszystko islam, który no, nie pozwala na picie.
No nie patrzy życzliwym okiem na...
Nie patrzy życzliwym okiem na pijaków.
Trochę jak milenialsi.
Tak? Więc jeżeli chcecie cokolwiek promować, to nie promujcie przy pomocy influencerek z Dubaju wódki wśród mieszkańców Zjednoczonych Emiratów Arabskich, tylko podpromujcie się w sklepach wolnocłowych na licznych lotniskach, które tam są na pewno. I w sklepach wolnocłowych, jak wstawicie wódkę wyborową, albo Chopina, albo cokolwiek, co jest sprzedawane przez polskie polmosy, to będzie to miało sens. Próba zareklamowania wódki w Dubaju, to ja nie wiem, ja nawet nie jestem w stanie znaleźć analogii, więc możemy przejść do następnego, bo mnie to przygnębiło po prostu.
List do...
Kolejne nasze pieniądze, o tako.
Dobrze, to może...
W piach. Krew w piach.
Chciałoby się powiedzieć wypalone, ale to...
Przepite.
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 Przepite pieniądze. Przepite pieniądze.
Po prostu bez litości shownomercy.com.
Tutaj dosłownie. Dosłownie. Dokładnie. Ale jeżeli chcemy sobie, to może teraz coś takiego na tą metodą salami na pocieszenie. Czyli oczywiście skoro jesteśmy przy milenialsach i Instagramie, to pojawiła się nowa odmiana jogi z lemurami.
Tak. Tak.
Z lemurami. Swego czasu
Le yoga.
moja znajoma, inaczej, swego czasu jak na Facebooku modne było hakowanie konta, na zasadzie ktoś zostawił otwarty komputer i wpisywał się jakieś głupoty. Tutaj znajomej, z konta znajomej wysłano wiadomość do warszawskiego zoo, czy są lemury. I dostała odpowiedź, jest król Julian.
Bardzo ładnie.
Pozdrawiamy <laughs> warszawskie zoo i koleżankę. No i tutaj jakby poszedł pewien hotel tą ścieżką i stworzył jogę z lemurami.
Tak. Nazywa się nie lejoga, tylko lemoga.
Lemoga.
Lemoż. Lemoga. I ćwiczy się jogę, a obok ciebie twoje ruchy mimikują lemury. Jest to tak słodkie, że nie mogłem na to patrzeć.
Są to nowe kotki internetu.
To znaczy słodkość lemurów próbujących ćwiczyć jogę z ludźmi była tak wielka, że prawie tam omdlałem z radości. Polecam wszystkim na wychillowanie, może nie samo ćwiczenie, bo to trzeba by się było udać do zoo właśnie pogadać, czy wypożyczą lemura na jakiś czas, albo go nielegalnie nabyć, ale zasadniczo polecam filmiki z lemurzą jogą, jest fantastycznie i uważam, że taki startup, nawet nie wiem, czy to możemy nazwać startupem, taka inicjatywa jest inicjatywą bardzo pro społeczną i bardzo taką potrzebną i fajną i w końcu coś, z czego można niekoniecznie śmieszkować, tylko przyklasnąć. Nie wiem, z czym jeszcze można by było zrobić jogę.
Tak.
Myślę, że alpaki.
Alpaki, jeże na pewno, bo to wymusza pewne pozycje, wygięte pozycje ciała, żeby się nie pokłuć.
Tak. Lisy ostatnio są bardzo słodkie. Nie te, które roznoszą wściekliznę i insekty, tylko takie sweet liski. Do dzikich nie podchodźcie.
Skunksy na pewno, bo też trzeba być ostrożnym, żeby nie opryskały.
O tak, tam bardzo pewnie powoli prowadzisz ruch w przypadku jogi ze skunksami, bo one tylko jak zagrożone to...
Bardziej jak tai chi.
Tak. O, tai chi ze skunksami.
Robi się z tego.
O Jezu, jakie to było dobre. I ultimatywna joga, moim zdaniem, z leniwcami, gdzie ruch prowadzisz naprawdę bardzo powoli. Na przykład jedną pozycję tworzysz przez 3 dni. Wchodzę w to.
Tak. A skoro rzeczy, w które wszyscy chcieliby wejść, ale nikt się nie pojawił, to pewien polski przedsiębiorca z centralnej części Polski, właściwie tak, tutaj z plecami w wysokich miejscach, high places, jak to się mówi, powerful people, nie, potężni ludzie stoją za nim.
Tak. High places, tak.
Ojciec R. Nie jest to pierwszy R z brygady RR.
Ojciec R.
Postanowił zostać ekspertem od startupów.
Ten. Tak.
Trochę tak jak my, no tylko że ja rozumiem, że my tam.
Tylko on się na tym zna, on się zna na robieniu pieniędzy, a my nie.
On się zna, wie, zna się na robieniu, dokładnie. On jeździ Maybachem, a ja się czasami przejadę elektrycznym BMW z Inogi, jak rodzice doładują konto bankowe.
O, jak rodzice doładują konto bankowe.
Dokładnie.
Musisz przestać wydawać wszystko na... Tu wam zdradzę mroczną tajemnicę Jacka. Jacek rozwala cały hajs na książki.
Nie chciałbym, żeby tego mówić. Nie wiem, czy to jest prawda, ale.
Jak zwierzę.
<laughs> Dobra, no moje mieszkanie w sumie składa się z książek, które są meblami.
Co tydzień dostajemy wielką paczkę z różnych miejsc z książkami. Jakby przyszły, nie wiem, cokolwiek, pająki, ptaszniki z przemytu, jaja,
Czasami przypominam, że nie jestem psem kory, żeby sobie zamawiać nielegalny towar.
smocze jaja, metale ziem rzadkich, jakoś uran wzbogacony, pluton, to jakoś byśmy byli broń, narkotyki spokojniejsi. Niestety przychodzą tylko książki.
To jeszcze mam taki żart o Marii Skłodowskiej-Curie. Czy zna pan jakiś żart chemiczny? Znam, ale boję się reakcji. No dobrze, ale mieliśmy mówić o tu właśnie o ojcu Rydzyku, który rozumiem, że chce wprowadzić Kościół w XXI wiek.
Czekaj, bo mieliśmy o Rydzyku, o ojcu R.
W przeciwieństwie do tego kościoła z Gdańska, który raczej chce wprowadzić kościół w XIII wiek.
Tak.
Chociaż jak mówi, tutaj się posłużę już też ogólnym sformułowaniem, internauci zauważyli słusznie, że i tak jest to duży postęp kościoła, bo kiedyś palił autorów razem z książkami, teraz same książki.
A teraz tylko książki, więc nie jest tak.
Ale rozumiem, że J.K. Rowling nie przyjęła zaproszenia, nie dała się <laughs> wciągnąć w spotkanie.
Zaproszenie. W tą beczkę śmiechu.
Hello, Mrs. Rowling.
We want to Prigłasit. A nie, nie, nie Prigłasit, to nie po angielsku. Przepraszam, pomyliły mi się języki.
We would like to book an event with you.
Okej. God bless.
God bless.
Hellfire, hellfire, hellfire.
Voldemort bless.
Tak. Dobrze, byliśmy na Ojcu Rydzyku, który zorganizował konferencję startupową.
Na ojcu Rydzyku konferencję startupową i to taką poważną. Zaprosił tam ludzi, którzy będą opowiadać o tym, że możesz sobie założyć hodowlę zwierząt futerkowych. Na przykład był prezes Polskiego Porozumienia Kynologicznego, czyli hodowlę psów pewnie możesz sobie założyć, łącząc dwa w jednym, czyli psy, bo to też takie jakieś ala futerkowe.
Tak jest.
Był jakiś Instytut Gospodarki Rolnej, w ogóle takie rzeczy, które są kojarzone na co dzień ze startupami, oraz był jeden jakiś taki tam randomowy koleś ze startupu branży informatycznej IT House, który chyba też nie wiedział za bardzo, co tam robi.
Tak.
No, a jedyny przedstawiciel jakby takiego skądinąd świata, więc tam mówili, rozmawiali, miał być premier, ale nie dojechał, bo miał inne obowiązki, prawdopodobnie tournée po kraju, reklamując piątkę. No i na przykład nikt się nie zająknął, żeby coś na przykład ze Startup Poland albo z jakimiś innymi firmami, które mają cokolwiek wspólnego ze startupami w Polsce. Po prostu uczelnia ojca R weszła gwałtownym skokiem w XXI wiek.
Tak.
To jest budujące, że w nowe technologie.
Czuję się uspokojony. Czuję się.
Mi też lepiej od razu.
Tak, branża mleczarska.
Mów o tej Patagonii, bo ja nie wiem, o co chodzi.
A, przepraszam, oczywiście, jakby, dobra, to teraz szybkie przerzucenie się na drugą półkulę. Nie, to jest ta sama półkula. To jest zachód, na zachód.
Na zachód.
Po drugiej stronie oceanu, Stany Zjednoczone. No i generalnie tam taki, wiadomo, w Polsce, no to ludzie ubierają się elegancko po prostu, bo lubią się ubierać elegancko, albo niechlujnie, bo są biedni.
Bo lubią ubierać się
<laughs> Jak to powiedział mój serdeczny przyjaciel niedawno, Poznań jest takim miłym miastem, gdzie jeszcze, to jest tak jak Warszawa 5 lat temu, gdzie widać, miło ci widzieć, dobrze ci widzieć, ludzie się uśmiechają do siebie.
Jeszcze się lubią?
Poczekaj.
Sun.
A w Warszawie dzieciaki w Balenciagach plują na ludzi, którzy nie mają pieniędzy. W Stanach tak nie ma. Piękny kraj równości.
Tak.
No i tam tak zwani tech bros i money bros i inni, którzy mają dużo hajsu, ale tak naprawdę już nie wiedzą, co z nimi zrobić, czyli Wall Street i Dolina Krzemowa. Ubiera się trochę tak, jak my byśmy się ubrali na wycieczkę do lasu, czyli w polar głównie. No i oczywiście
Ubierałem się w Polar 25 lat temu.
nie dziwi, jestem pewien, że nadal masz polar w szafie i to nie jeden.
Polar nie. Wyrzuciłem wszystkie polary, które miałem. Znaczy nie wyrzuciłem, oddałem i to też polecam, że jeżeli macie jakieś ubrania, które nie są zniszczone, to domy samotnej matki, ośrodki Monaru polecam.
Rozumiem. Tak.
Przyjmują wszystko pod warunkiem, że nie jest rozszarpane.
I są wdzięczni. Także tu najzupełniej poważnie mówię, nie mam polaru.
Tak, tak, tak. Nie masz polaru.
Nie. Ale teraz nagle zapragnąłem mieć.
Dobrze, no to teraz możesz mieć, dlatego że Patagonia, czyli marka, która zajmuje się odzieżą od lat chyba 70., jeżeli mnie pamięć nie myli,
Ubiegłego wieku już możemy mówić.
ubiegłego wieku, to prawda, to prawda.
Mhm.
Ciężko, żeby się zajmowali od tego wieku.
Cicho,
Jest 2019, przypominam.
dodałem, tak to lepiej brzmi.
Tak. <laughs> Bardzo, bardzo jakoś tańczymy, ale się nie posuwamy, że tak powiem, za kongresem wiedeńskim, mój drogi. Bardzo to idzie opornie dzisiaj. Bardzo. W każdym razie Patagonia, która produkuje rzeczy rzeczywiście do spinaczek tak naprawdę wysokogórskich, czy w ogóle do takiej aktywności zewnętrznej, jest jedną z bardziej ulubionych marek właśnie wśród finansistów, zaskakująco, czy tam jakby firm, które zajmują się finansowymi sprawami, czyli Wall Street, no i jakby w jakimś stopniu też Dolina Krzemowa. Pewnie jest to nawet bardziej popularne w Dolinie Krzemowej, wiadomo jak tam Silicon Valley, ktoś sobie ogląda serial, to widzi, że tam wszyscy są tak poubierani. Chinosy i bezrękawnik tak zwany. No i co? I ponieważ ta firma, czyli Patagonia, stara się być jakoś w miarę odpowiedzialna ekologicznie, stwierdziła, że nie będzie już produkować dla firm związanych z branżą finansową ubrań, jeżeli te firmy nie podzielają jej poglądów na środowisko. Czyli tak naprawdę, jeżeli nie starają się być coraz bardziej ekologicznymi. No i to wywołało jakąś chorą burzę. <laughs> W zasadzie ludzie nie wiedzieli, o co chodzi.
No.
Byli przyzwyczajeni do tego, że wszystkie pieniądze, wszystkie problemy rozwiązuje się zasypaniem problemu pieniędzmi.
Hajsem.
A tutaj się okazuje, że jednak nie, no.
Nie, nie da się tak wszystkiego załatwić pieniędzmi.
Dlatego tak.
No, to jest pocieszające, że firma ma tyle hajsu i tak bardzo nie musi się już niczym przejmować, że może sobie pozwolić na takie gesty.
Taka historia. To pokazuje, że trzeba robić to, w co się wierzy, a nie tak naprawdę liczyć na to, a nie zastanawiać się, co będzie się ludziom podobać. No. Trochę jak z Nike'iem i Kaepernickiem.
Okej, wierzę na słowo.
Tak naprawdę. Wiesz na słowo. Dobrze, to może na zakończenie, oczywiście zanim będziemy spoilerować filmy, które jeszcze nie powstały, spora tragedia.
Tak, na zakończenie.
Mam nadzieję, że nikt nie zginął i się nie będziemy teraz śmiać z czegoś.
Nie, nikt, z tego co wiem, nikt nie zginął.
Uff, uff. Mało tego, nawet więcej ludzi, w takim razie mogę już to powiedzieć, więcej ludzi przeżyje dzięki temu, bo jak doniósł portal donald.pl, rozumiem, że to nie jest oficjalna strona, która głosi powrót Donalda Tuska jako króla Polski.
Tak. Ale nie, to jest dobra, to jest strona taka sympatyczna.
Lewica, prawica, bogaci.
Prawica, bogaci, to my.
To my, to my.
Wszystko naraz i każdy, <laughs> i o tu tam bogaci za oknem.
Lewica, prawica, bogaci.
No, wypadek straszny.
No straszny wypadek. Tir z wódką wyborową zderzył się z tirem z likierem. Stłukło się 20 tysięcy butelek.
Ludzie mieli łzy w oczach. Świadkowie wypadku i ludzie, którzy przybyli na miejsce zdarzenia, mieli łzy w oczach.
Myślę, że trzeba wyciąć ten asfalt, beton po prostu i starać się wycisnąć go jak gąbkę.
I spróbować odzyskać cokolwiek. Słuchajcie, co ciekawe, podobno niektórzy płakali za wódką wyborową, a inni za likierem. Ja, gdybym sobie chciał odpowiedzieć na pytanie, za czym ja bym płakał, to niestety okazuje się, że mięknę na starość i płakałbym za dobrym likierem, Baileysikiem na przykład, albo czymś takim.
To nie jest polski likier, przypominam.
Wiem, że to nie jest polski likier, no ale no ja nie wiem, czy ten likier, który został dojechany, to był polski. No w każdym razie 20 tysięcy butelek. Weekend stał się jakby taki trochę smutniejszy w tym momencie.
50 ton alkoholu. 50 ton alkoholu.
Jak woda w asfalt, jak krew w piach.
Ostatnio krew w piach. Ostatnio chyba Gazeta Wyborcza miała dość duży artykuł, nie wiem, czy to było ostatnio, czy w ciągu ostatniego roku, no bo mnie się czas kompresuje. Duży artykuł o tym, że pijemy coraz więcej. Mnie to trochę zdziwiło, bo ja oczywiście żyję w milenialsowej bańce i wydawało mi się, że milenialsi nie nienawidzą alkoholu, co oczywiście się nie wyklucza, no bo tutaj, więc jakby spożycie w Polsce jest gigantyczne, rośnie z roku na rok i podobno już jakby zbliżamy się do jakiejś takiej granicy upośledzenia społecznego.
Ostatnio. W bańce. Mhm.
Więc tutaj myślę, że jesteśmy krok nad przepaścią i tym razem zrobiliśmy krok w tył, a nie wielki krok naprzód, jak mówił klasyk.
Zrobimy w tył.
Dobrze, to może Radku do spoilowania rzeczy. Czy ty chcesz jeszcze powiedzieć o filmie?
Chciałem zaspoilować już, jak się skończy ten film, czyli Inventor Out of Blood in Silicon Valley o Elizabeth Holmes i firmie Theranos. Polecam, zacząłem oglądać. Czy tam są uwagi, ale generalnie to jest...
Tak, są na przykład do jej modelu biznesowego, to prawda.
Nie. Uwagi do samego filmu. Natomiast ja uważam, że to jest fajna rzecz, która tam w jakiejś pigułkę zbiera całą tę historię, jak nawet w ampułkę z krwią zbiera historię o tym, jak to 18-letnia Elizabeth zaczarowała inwestorów, zebrała 700 milionów dolarów, sprzedając im jakiś kompletny pseudomedyczno-naukowy bullshit.
Wampułkę nawet. Marzenie, sprzedając im marzenie.
Tak, sprzedając im marzenie, dokładnie.
O lepszym świecie.
Ludzie z jakiegoś powodu, inwestorzy dali sobie wmówić pewne rzeczy i obsypali ją pieniędzmi, a potem okazało się, że no niestety nauka tak nie działa i to wszystko poszło. Ale zanim poszło, to był hype.
No, to powiedziałbym, że takim to się trochę historycyzmem, jeżeli mnie nie myli tutaj to pojęcie, Wikipedia, jeżeli mnie nie myli, posłużyłeś, że to już po fakcie to zawsze łatwo ustalić, że ktoś nie ma racji.
Nie, oczywiście, że po fakcie, natomiast nie, ja czytałem dużo o Theranosie, jak się przygotowywałem do artykułu i niezależni medycy, laboranci, analitycy zgłaszali uwagi, że z takiej ilości krwi, takiej ilości analiz się wykonać nie da, ale nikt ich nie słuchał.
Tak. Nie, no, oczywiście.
Bo wszyscy byli zachwyceni tym, że przełom i rewolucja. Ale to, jak mówię, to warto sobie obejrzeć.
Tak.
Jest chyba, nie pamiętam, gdzie to oglądam, czy na Netflixie, czy na HBO, na którymś, bo ja już nie odróżniam tych platform.
Na HBO, na HBO Go. Albo w największej wypożyczalni świata. <clears throat> Jak to mówią?
Nie, nie pochwalamy. Natomiast chcieliśmy zaspoilować inny film, którego jeszcze serial, którego jeszcze nie ma.
Cowboy Bebop.
Cowboy Bebop, słuchajcie, robią wersję aktorską.
Jesteśmy bardzo starzy, więc jakby lubimy anime, stare, klasyczne anime.
Tak. Stare, klasyczne anime ze świetnym soundtrackiem. Nawet jeżeli nie lubicie anime, to włączcie sobie soundtrack z Cowboya Bebopa.
Chyba że nie lubicie jazzu, to wtedy po prostu wyciście pierwsze 2 minuty.
Ale to nie jest jazz. Ja nie lubię jazzu, a przy soundtracku bawiłem się jak wujek samo zło. Nie, puśćcie sobie, a potem wróćcie i podziękujcie. Więc będzie Cowboy Bebop.
Tak.
Z aktorami.
Co, książka była lepsza.
Książka była lepsza oraz po tym, jak zrobili ostatnio po tym, jak zrobili, to już rozmawialiśmy wcześniej, jak zrobili Death Note, czyli też takie, jak to się mówi, kultowe anime.
Z ludźmi. Zrobili? A, no tak.
Przepraszam za użycie tego słowa nieironicznie, ale faktycznie Death Note jest kultowym anime. Po tym, jak zrobili wersję aktorską, ja oglądałem i zastygłem, twarz zastygła mi w wyrazie niedowierzania, tak to się ładnie mówi.
No tak, ale tam też w Death Note zrobili najbardziej skandaliczny zabieg, czyli wybili aktorów.
To swoją drogą.
To ciekawe.
To też było zupełnie, zupełnie głupie, natomiast no to, jak skompresowali historię, która się rozwija w kilku sezonach w jeden pełnometrażowy film, to aż mną wstrząsnęło. Więc na pewno Cowboy Bebop będzie świetnym filmem.
Słuchaj, no.
Świetnym. Ja już mu wróżę wielki sukces. Serialem, przepraszam. I chciałbym się bardzo pomylić i jak się pomylę, to przyjdę tu i odszczekam, ale obawiam się i mam przekonanie graniczące z pewnością, że się nie pomylę. Niestety. I jest mi smutno.
No, cieszy mnie to, że jesteś pewien swojego jak hodowcy cebuli zysków w tym sezonie.
Tak.
Dobrze, to byli Janusze startupów. Nie pijcie za dużo w ten weekend, bo już nie ma czego.
Jacek w Patagonii,
Ja w Patagonii, ja wybieram się do Patagonii, <laughs> w Timberlandach i widzimy się za tydzień w piątek.
a ja w Timberlandach.
Także bezpiecznego weekendu, kochani.
Peace.
Peace out.
Bezpiecznego weekendu. Łatwiej będzie po tym, jak tyle wódki nie dojechało.
Objazd. O, Vanessa.